Asia Śledziona, dietetyk FitLineFood. Dzisiaj opowiem Tobie, abyś nigdy w życiu się nie poddawał. Wiem, temat dosyć banalny i dosyć kruchy, ale tak naprawdę każdy z nas ma ten problem. Słuchajcie, nadchodzi okres wakacji, są wakacje, jest ciepło, jest gorąco, pojawiają się mega dużo kompleksów. Pamiętaj, nie musisz być idealny, idealna. Chodzi o to, żebyś postępował, postępowała zgodnie z samym sobą, żebyś dbała o swoje zdrowie, żebyś dbała o swoje życie, żebyś zachowywała minimum tego, co powinieneś, powinnaś jeść, ćwiczyć, pić wodę. To jest tutaj dla nas najważniejsze. Pamiętaj, że Twoje ciało to nie jest maszyną, on nie zmieni się organizm nagle, Twoje ciało. Muszą być obecne procesy, które muszą zajść. Celulit nie zniknie w ciągu 2-3 minut i błagam Was, reklamy tutaj kłamią, tak? Nie ma tabletek, nie ma pastylek, nie ma niczego takiego, co by spowodowało szybkie odchudzenie, ponieważ jak szybko odchudzimy, niestety nasz organizm nie nadąży nad tymi procesami, skóra będzie nam wisiała, włosy, paznokcie niestety, ale będą wypadały, będą się łamały, i przede wszystkim nie będziemy mieli energii, chęci do życia. A przecież nie chodzi o to, żebyśmy się stresowały tym, że no, nie zjadłyśmy 100 gram tego, czy nie wypiłyśmy tego i tego płynu, czy nie zjadłyśmy takiej, takiej cudownej pastylki, ale przede wszystkim, żebyśmy się świetnie czuły, tak? Żebyśmy fantastycznie wyglądały, żebyśmy kipiały energią, tak? To samo dotyczy też panów. Pamiętajmy, że to wymaga czasu, to wymaga poświęceń, to wymaga realizacji celu. I my nie możemy się poddawać bez względu na to, jak jest ciężko, z czym się zmagamy, ponieważ nie mamy żadnych granic. Możemy osiągnąć wszystko i wszędzie, a nasze marzenia są dla nas najważniejsze. I kierujmy się nimi. Pamiętajmy o tym, że życie jest zbyt krótkie, żeby koncentrować się na czyjejś opinii. Nasza opinia jest najważniejsza. Bądźmy zdrowymi egoistami i zadbajmy o to, co jemy, zadbajmy o nasz styl życia, o nasz sportowy styl życia, o nasz aktywny styl życia, przede wszystkim zdrowy, a zobaczycie, że ciało zmieni się, ale wraz z ciałem zmieni się również wasza dusza. Asia Śledziona, FitLineFood dietetyk.